Hello. Hola. Venezuela. Hello, hello. Hello. Cześć, Isla La Coche, Venezuela. This is Venezuela, Isla La Coche in Venezuela. Adam Galewski speaking to everybody with windsurfing trip advisor. Pierwszy raz tutaj jestem i to jest świetne miejsce, naprawdę cudowne. E, są tutaj rzeczy piękne, ale też są rzeczy e, złe. E, jest tutaj niewielka szkółka, o tam, między tymi palmami. There is a windsurfing school uh, with a boss uh, called Marco. He speaks uh, English, Spanish of course, Croatian and couple other languages. To jest szkółka prowadzona przez Marco. Prowadzi ją facet, który świetnie mówi po angielsku, oczywiście po hiszpańsku, bo tu wszyscy mówią tylko po hiszpańsku, za wyjątkiem być może tego Marco. I e, mówi również po chorwacku, troszeczkę po rosyjsku. E, ciekawy gość, bardzo miły. E, jeśli chodzi o sprzęt, niewiele i dość mocno zużyty. To jest ten minus. Plaża wygląda tak, jak tutaj widzicie. Dzisiaj jest tłok, ponieważ jest to weekend, jest sobota. Przy brzegu woda jest płytka. Piasek, w zasadzie żadnych niespodzianek. Stąd trzeba wypłynąć. Tu jest wiatr słaby. O jeden Beaufort więcej, będzie dwieście trzysta metrów w lewo i tam właśnie za chwilę popłynę. Stamtąd wróciłem. Uh, here is uh, low wind on this beach and you have start from here And just sail left to get uh, at least one Beaufort more. I just came back from there and I have to change my sail to small one. E, teraz będę zmieniał żagiel na mniejszy. Wystartowałem na sześć cztery, wróciłem, zmieniłem na pięć dziewięć i teraz idę po pięć i mam na, nadzieję, że to będzie dobry wybór. Także na razie. Ok, tak jak wspomniałem, jest problem, żeby wypłynąć na małej desce przy słabym wietrze stąd, ale tam ta mała deska po lewej stronie się naprawdę przydaje. It's a little bit problem to get out with a low wind on small board with small sail, but when you reach the left side two, three hundred meters, uh, you will feel that you really need small board and small sail. But on everyday basis, um, what I need the most uh, was uh, about five point nine. To, co na co dzień używałem tutaj, e, to było pięć dziewięć i to praktycznie i rano, i po południu. Wiatr nasila się od pierwszej. E, natomiast e, rano można sobie spokojnie popływać. Bywa też, że pięć dziewięć to jest idealny żagiel. Deska, z której korzystałem, to jest e, deska o pojemności sto dwa litry J P, wypożyczona tutaj w tej bazie u Marka. The board that I use uh, is J P one hundred two liters, uh, rented here at Marco's place. Wenezuela, Adam Galewski nadaje. Po co tutaj przyjechać? Jesteśmy tutaj ósmy dzień. Zgadnijcie, ile dni wieje wiatr minimum cztery Beauforta. Każdego dnia odpowiedź, każdego dnia. Jest końcówka lutego. Marco mówi, że o tej porze roku bywa, że przez tydzień wieje słabiej na większe żagle. Ale trzy tygodnie są murowane. Jeżeli dobrze trafisz, to masz sto procent wiatru. Why to come here? Uh, just guess uh, how long we are here. Eight days. Every day we got a wind at least four Beauforts. Marco says that here you can get during the winter, like now February, uh, one week with uh, lower uh, wind. Yeah, not so strong, but you can still sail. Anyway, three weeks guarantee of more than uh, four Beaufort wind.
Four, four and a half.
And four and a half, maybe more, maybe more.
Maybe more.
It was like twenty-five, thirty knots uh, at time to time. Uh, wind is not very gusty, but uh, we came here with equipment. Marco just helped me uh, to start from this place. It's much easier and more safe at the moment because it's a lot of people.
Because it's carnival, you know. That's normally it's not like this.
Jest carnival, oh yeah.
It's not that bad, <laughs> that that crowded.
Marco pomógł mi tutaj e, donieść sprzęt e, ze sto metrów dalej. Tutaj będzie łatwiej wystartować, tu jest bezpiecznie.
The water
Exactly. Yeah, depends what is there. Yeah, sure. Okej, kolejna rada, jeśli chodzi o to miejsce. Nie ma tutaj rafy, nie ma tutaj głazów, ale mimo wszystko e, polecam buty. Nawet dla tych, którzy nie lubią pływać w butach, ze względu na bezpieczeństwo. Można skoczyć na kraba, są jeżowce, nie ma ich dużo, ale są. E, Są ostre muszle. Poza tym ludzie e, tutejsi dużo śmiecą, jak Marco mówił, i wyrzucają niektóre rzeczy prosto do morza. Nie wiadomo, na co się wejdzie. Tutaj jest w miarę czysto, ale zawsze trzeba dbać o to, żeby bardzo powoli e, dopływać do brzegu, żeby delikatnie schodzić e, z deski. When you are here, just boots are recommended because of e, some shells, uh, because of rubbish uh, which are thrown by, by the people sometimes.